Dzień dobry, nazywam się Magdalena Staniszewska, a to jest kanał Ex Libris, na którym opowiadam o książkach, pisarzach, podróżach i literackich ciekawostkach. Zachęcam do zostania tu dłużej. Intrygująca okładka, optymalna objętość to zdecydowało o wyborze kolejnej książki, po którą sięgnęłam. Okazała się zajmującą powieścią o czasach dawniejszych, ale o uniwersalnym przesłaniu. Oto Klątwa autorstwa cenionej polskiej pisarki Mai Wolny. Powieść rozpoczyna się w roku tysiąc siedemset ósmym. Jej bohaterem jest ksiądz Jakub Zaleski, proboszcz parafii świętego Jana Chrzciciela w Kazimierzu nad Wisłą, miasteczku, w którym się urodził i w którym chciałby umrzeć. Drugi z bohaterów tej historii to rajca miejski, sprzyjający wierze kalwińskiej, Kazimierz Wilbe, człowiek surowy, postawny, wyraźnie otyły, który przybywa na plebanię po to, by wypełnić wolę mieszczan i chłopów, mieszkańców Kazimierza. Oskarżają oni księdza o to, że swoim działaniem i zepsuciem moralnym sprowadził na ludzi nieszczęście w postaci zarazy. Mieszkańcy Kazimierza uważają, że klątwa, która ciąży na księdzu, zagraża całemu miastu. Tłum żąda od duchownego odkupienia win. Podczas gdy rozjuszeni mieszczanie budują pod oknami plebanii dla księdza szubienicę, ten postanawia grać na czas. Mówi rajcy, że podda się woli mieszkańców Kazimierza pod warunkiem, że ten wysłucha swego rodzaju spowiedzi, będącej opowieścią o życiu księdza Zaleskiego. W tle tej opowieści jest burzliwa historia Rzeczpospolitej końca siedemnastego i początku osiemnastego wieku, kraju ogarniętego wojną domową, zarazą oraz sporami od sasa do lasa. W ten sposób zaczyna się uniwersalna, fenomenalna, niezwykle przewrotna w swej wymowie opowieść o ludzkiej pysze, grzechu i przewrotności losu, taki swoisty rachunek polskiego sumienia według grzechów głównych. Ksiądz Jakub Zaleski toczy monolog, z rzadka przerywany wtrętami rajcy, który nieustannie mu przypomina, że szubienica już prawie gotowa. Ksiądz pozostaje jednak głuchy na odgłosy za oknem, na uwagi swego gościa i dalej snuje swą opowieść. Nazywa siebie dzieckiem w ciele starca, wrzuconym w burzliwe dzieje Rzeczpospolitej jak w wiślany nurt. Opowiada o ludzkiej pysze i zaślepiającej dumie, chciwości i żądzy zysku. A to wszystko kosztem ubogich. Spośród cech świadczących o słabości człowieka wymienia życie ponad stan, zazdrość, które to opanowały możnych, wylicza też gniew i pieniactwo.
Ksiądz nakreśla grzeszny ślad nieposkromionej polskiej choleryczności. Mówi o romansach, uwodzeniu cudzych żon, ale jednocześnie z całkowitą szczerością nazywa siebie moralizującym dewotem. Kpi ze swego kaznodziejskiego tonu, zaznaczając, że te wszystkie grzechy stały się też jego udziałem. Jest w nim swego rodzaju dualizm, tkwią w nim dwie osobowości. Jedna prawa, a druga znajdująca upodobanie w gnuśności i rozpuście. Ksiądz swoją wiedzę czerpie zarówno z własnego życia, jak i ludzkich historii usłyszanych w konfesjonale. Nachodzi go refleksja, że poznając historię życia każdego śmiertelnika, ale przede wszystkim samego siebie, poznał naturę zła, a to pozwoliło mu sformułować twierdzenie, że owo zło ostatecznie w ludziach zwycięża. W nim samym, po wielu latach walki, zwyciężył ten słabszy, nieudaczny byt, który był zbyt uczciwy i mniej przenikliwy, choć nadal zdarza się, że ów pyszny i zuchwały próbuje dostać się do jego serca. Konkluzja tej spowiedzi jest smutna, bo proboszcz zdaje sobie sprawę, że jako jednostkowy byt nic nie znaczy. W takim chaosie, w jakim pogrążone jest jego miasto i cały kraj, nikt nawet nie zauważy jego egzekucji, choć dla prymitywnej społeczności zebranej na placu, gdzie ma odbyć się powieszenie, jest to w danym momencie ważne, bo widowiskowa śmierć grzesznika być może powstrzyma morowe powietrze. To jest niesamowicie inteligentnie skonstruowany monolog, bo ksiądz, mówiąc o sobie, jednocześnie punktuje zepsutego rajcę, który jest przekonany o swojej sile i wyższości, ale czy rzeczywiście tak jest? Czytelnik śledzi tę niezwykle inteligentną rozgrywkę słowną, podziwia determinację księdza, a jednocześnie wyczuwa jego przebiegłość. Wspaniałym zabiegiem ze strony autorki jest to, że świadkiem owej spowiedzi, swoistego katharsis księdza jest stare lustro, które odbija w swojej tafli sceny dziejące się na plebanii. Znakomicie wpleciona jest w to wszystko rzeka Wisła, która to, zdaniem duchownego, sprowadziła na niego wszystkie nieszczęścia. Wisła jest jednocześnie piękna i okrutna. Zaleski został w tej rzece urodzony i właśnie przez nią ma ponieść śmierć. Aby użyć ostatniego argumentu, by zachęcić Państwa do przeczytania tej znakomitej powieści, dodam, że autorka wplotła do fabuły autentyczne wydarzenia z historii Kazimierza nad Wisłą, które to zainspirowały ją do napisania tej fascynującej opowieści.
Książka zachwyci fanów historii, ale także wszystkich tych, których fascynują ludzkie pobudki, inklinacje, wybory i decyzje. Zacna lektura. A poszukiwaczy ciekawych, wartych uwagi książek zachęcam do zasubskrybowania kanału Ex Libris, co da mi sygnał do jego rozwijania. Ex Libris znajdziecie także na Facebooku i Instagramie.